Witamy w kolejnym potężnym materiale z serii Warlords Battlecry jeden, ze mną Edwin.
Siema.
Gramy na kolejnej mapce skirmiszowej o nazwie...
Okay.
Eee, State of War? Nie. Nie, tak, State of War.
Mhm. No i gramy na jednego bota Grand Warlorda.
No i
My gramy humanami, wszyscy bot też gramy swoimi bohaterami. I daliśmy tempo bardzo szybkie, bo mapa jest bardzo mała i
Tak.
prawdopodobnie będzie szybki rush.
Taki przynajmniej jest plan.
Your hero is under attack.
Tylko że to bot mnie raszuje, a nie ja jego.
An enemy hero has been destroyed.
No dobra.
Trzeba zwiedzić trochę tą mapkę, co tu się dzieje.
Nic ciekawego.
Statki są do kupienia, to może gdzieś tam można dopłynąć po jakieś cześciki.
New buildings are available.
No to można będzie sprawdzić.
Your buildings are under attack. New armies are available.
Ło, budują mi się w bazie.
No właśnie.
Aż mój chłop zaczął walczyć.
Okay.
O, ty masz chyba jakieś tam wózeczki u góry.
Nie wiem. Nie, to nie są. To nie takie wózeczki. Masz metalu?
No niby tak, ale zaczynam piki robić. I przejąłeś mi moje baraki.
No, ja robię z... Twoje?
No. Jak przejmowałeś kopalnię, to ja budowałem bara i od razu mi przejąłeś.
Uh-huh.
Możliwe.
Okay.
Dobra. Się udało nawet bez żadnych przyzwanych jednostek.
Your buildings are under attack.
Yes.
Your troops are under attack.
O, dopłynąłem na jakąś wysepkę.
Mm, Tam tylko surki.
You are
O.
No, ale nie zdążyłem ich przejąć.
victorious!
No to się, to się nie nadaje do wrzucenia.
To było szybkie. Jak to nie? Dlaczego?
Trzy minuty.